Pilska Telewizja Wirtualna. Oferujemy tanią i skuteczną reklamę. Zadzwoń 502 314 930.
Tak. Kwota, jeżeli zadeklarowana przez pana senatora jest określona, skoro on ją podał dzisiaj oficjalnie, to nie jest żadną tajemnicą, jest kwota bardzo duża, ona dotyczy 4 klubów. To jest 1,5 miliona złotych. Będzie podzielona na te kluby sprawiedliwie, co nie znaczy równo, bo wiemy, ile kibiców przybywa na każdą arenę, wiemy też, w jakich rozgrywkach startują pozostałe zespoły i cieszę się, że ten podział będziemy robić wspólnie, nie szarpiąc się, jak to bywało wcześniej w urzędzie, gdzie sporo zdrowia stracił też były pan prezes, walcząc o środki dla naszego klubu. Z jakim skutkiem? Trudno, ale walkę na pewno podjął i starał się to zrobić. Tam nie wiadomo, jakim kluczem się kierowano kiedyś. Pewnie takim, żeby ominąć żużel, no bo to wiemy na pewno. Dzisiaj to się zmienia i w mieście, i wśród sponsorów, więc myślę, że mamy szansę na to, żeby żużel istniał. Podjęliśmy duże ryzyko, zgłaszając zespół do rozgrywek i zawierając ugody z zawodnikami, żeby uzyskać licencję, bo był pomysł, jeden z pomysłów był taki, który chciał doprowadzić do likwidacji klubu i powstania nowej spółki na czy to prawa handlowego, czy spółki z o.o. Jednak radcy prawni, którzy zasięgli informacji w Warszawie, my byliśmy o tym przekonani, że licencję można uzyskać jedynie przejmując długi tego klubu
I spłacając je.
i spłacając je oczywiście, to te działania przynajmniej na tą chwilę wygasły. Ja nie jestem przeciwnikiem spółki, bo to jest pewnie dobra sprawa, ale dla mnie przede wszystkim liczy się żużel i czysta gra i wtedy jesteśmy gotowi do każdej współpracy. Kibiców nie muszę chyba pytać, że będą nas popierać, bo to o tym jestem przekonany. Czy jeszcze Państwo macie jakieś pytania? Słucham.
Dokumenty złożone są o pomoc finansową do miasta, a jaką dotację otrzymamy, no to wszystko zależy w tej chwili od Rady Miasta. Dokumenty są złożone, także
Informacje są różne co do budżetu, jaki jest. On zmienia się.
W poprzednich latach był bliski 2 milionów, teraz słyszeliśmy o milionie. To też jest do podziału między klubami i to się będzie rozstrzygało 25, o ile się orientuję, tak? 25 sesja jest, bo spotkałem się z panem Zdzierelą 2 czy 3 dni temu i akurat to robocze już spotkanie trwało, ale jednak tam, bo nasze spotkanie się nieco przedłużyło, więc myślę, że poparcie w mieście odpowiednie też będzie.
Ustalenie budżetu będzie 25.
Na spotkaniu z Forum Gospodarczym. Na drugi dzień właśnie przed spotkaniem z panem Zdzierelą spotkałem się jeszcze z panem prezydentem i no, wyraziłem swoje niezadowolenie z tego, co usłyszałem od ludzi, którzy byli na tym spotkaniu. Więc wytłumaczył mi na tyle wystarczająco i przede wszystkim może nie tłumaczył, to tłumaczył to fakt, ale zadeklarował w obecności Komisji Rewizyjnej i ludzi, którzy współpracują z nami, czyli pan Wolf, pan Sierchej, którzy są zaangażowani w pracę klubu, słyszeli deklarację pana prezydenta, że jest, jak to najkrócej mówił, prożużlowy i dla niego jest to sprawa ważna. Na pewno musi być komplet dokładnych dokumentów. Jeżeli będą jakieś uchybienia, to postaramy się je w odpowiednim czasie uzupełnić i myślę, że będziemy potraktowani tym razem sprawiedliwie. O tak.
Mogę dodać też, że w starostwie na sesji Rady 27 będzie też przedstawione nasze dokumenty, które składaliśmy w mieście. Podobne zostały zrobione do starostwa i tam Komisja do Spraw Sportu również na budżet ma to zagadnienie na budżecie przedstawić.
Do składu wrócę jeszcze, że ta właśnie niefortunna wypowiedź spowodowała, że wysłaliśmy gotowy kontrakt do Kneta Hansena i niestety przestraszył się i podpisał tego samego dnia w Krośnie, a jego menadżer też był bardzo zaskoczony, starał się to odkręcić, ale już się nie dało.
Krośnie.
No szkoda, no jednak te opinie, które gdzieś tam krążą,
Korzystny kontrakt.
tak, korzystny kontrakt i dla nas, i dla niego odrzucił. No ale tak czasem bywa właśnie, dlatego na temat nazwisk nie chciałbym się wypowiadać. Mogę tylko powiedzieć, że jesteśmy blisko porozumienia z zawodnikiem, który w pilskiej Polonii startował, był związany z tym klubem z dobrych czasów i myślę,
Jutro będzie odpowiedź.
że jutro będzie odpowiedź już na tak. Tak sądzę i wtedy Państwo się dowiecie.
A co z Andrzejem Korolewem i z Piotrem Świstem, bo w Głosie Wielkopolskim jest Piotrka wypowiedź, że będzie wszystko od sponsorów uzależnione. Jak to się będzie odbywało teraz?
No, przeczytałem dzisiaj, że gdzieś, że piłeczka jest po stronie zarządu, czyli po jego stronie, bo Piotrek jest członkiem zarządu, <laughs> także musi sobie odpowiedzieć, kiedy podpisze z zarządem kontrakt, nie?
Tak, dokładnie. A jak z Andrzejem Jak to wygląda?
No z Andrzejem jesteśmy w kontakcie, nie ukrywam, że Andrzej powiedział, będzie czekał do końca, bo te wiadomości, które sami dzisiaj usłyszeliśmy, przekażemy jemu. On oczywiście też już pewnie z mediów coś wie. Jestem umówiony dzisiaj o 20 na telefon z nim. Jest jeden klub, który wcześniej oferował jemu pracę, klub, w którym miasto, w którym mieszka, czyli Daugavpils, po odejściu dwóch braci Łagutów, ale oni już skompletowali skład. Pewnie z tym poradziłby sobie, bo jest zawodnikiem na tyle mocnym, że mógłby startować. I rozumiem to, jeżeli zechce startować w domu, dla mnie jest to argument wystarczający, bo rozumiem, co to znaczy życie poza domem i w długich podróżach. Też pytano mnie o to, czy mam pretensje do Aleksa. Nie mogę mieć pretensji. Ja myślałem, że Aleks wystąpi. Czekał też z decyzją, chciał u nas startować. Jednak oferta, którą dostał, była bardzo atrakcyjna. Chociaż ja sądziłem, że wystartuje w pierwszej lidze, bo tego zawodnika stać na to, pokazał to postawą na torze w tym roku, jest walecznym zawodnikiem i myślałem, że zmierzy się już z polską pierwszą ligą. Gdyby wcześniej zadeklarował coś takiego, sam chętnie pomógłbym mu znaleźć pracodawcę w pierwszej lidze, jeżeli by podjął to wyzwanie. No tak się składa, że zakładam, że będzie startował w składzie, bo mają tam 10 seniorów. Nasi rywale w pierwszej kolejce spotykamy się z Ostrowem u siebie i myślę, że przyjmiemy i przywitamy Aleksa serdecznie, bo nie zmieniają się relacje między ludźmi. Jeżeli gdzieś są jakieś tam przepychanki w tych internetowych forach między ludźmi, którzy myślą, że dużo o żużlu wiedzą, no to wszystkiego dobrego, ale z Aleksem jesteśmy w stałym kontakcie i myślę, że to się nie zmienia. Na tym sezonie nie kończy się świat, a jeżeli uda się poukładać wszystko, to jeszcze pewnie nieraz spotkamy się, być może właśnie będzie startował tu w Pile. Cenił sobie przede wszystkim atmosferę, jednak ci zawodnicy z tego żyją. Jeżeli gdzieś pojawia się lepsza oferta to decydują się na to. Czy to jest dobre rozwiązanie, no zazwyczaj po sezonie się okazuje, ponieważ najlepsi zawodnicy z Ostrowa nie podpisali kontraktów u siebie, czekając na spłaty, bo mam taką wiedzę, a z nowymi podpisali. Także to tak czasem się odbywa, ale myślę, że to kiedyś się wyprostuje. Próbowano to wyregulować finansowo, to była fikcja, tylko umowy między prezesami, która nie była realizowana i ona jest odstąpiona od niej po prostu.
Na ten rok przynajmniej.
Na ten rok przynajmniej. No. Jeżeli otrzymuję ofertę i ktoś mówi mi, że dostanę 400, a drugie 400 od sponsora, no to już jest złamanie tej oferty. No i tak to się odbywa.
Z Piotrkiem, jeszcze wrócę do Piotrka. Dzisiaj rozmawiałem, on oczywiście chce startować, śledzi to wszystko, co się dzieje. Niemniej jednak on przez te 2 lata no, tak dosyć mocno <clears throat> jest zdruzgotany tą całą sytuacją. Jego sytuacja finansowa jest też dosyć trudna, tak przynajmniej nam ją przedstawia, mimo to, że był na pewno najlepiej zarabiającym zawodnikiem w naszym klubie i mogę powiedzieć, że największą część pieniędzy należnych mu otrzymał, porównując oczywiście innych zawodników. Ma prawo wyboru i my też nie wiedzieliśmy, czy będziemy jechali składem takim, który będzie liczył się w rozgrywkach, czy pojedziemy, żeby zniwelować te długi i czy ruszyć czystą kartą. I myśleliśmy o młodszym składzie, o zawodnikach, młodych seniorach, żeby też tych meczy nie przegrywać, żeby było widowisko. Myślę, że kibice by to zrozumieli. Wobec takiej sytuacji z pewnością zakontraktowanie Piotrka na takich warunkach, jak był wcześniej, było niemożliwe i to otwarcie sobie powiedzieliśmy. Oczywiście miejsce w zespole dla niego jest, a w tej chwili, jeżeli ten budżet zamyka nam się nieco wyżej, jest szansa na bardzo dobry wynik, to tym bardziej jego miejsce jest niezagrożone. Tak to widzę na dzisiaj. I tak jesteśmy domówieni. A jeżeli wybierze inną ofertę, no tego zabronić nikomu nie można.
A co z Piotrem Rembasem?
Piotr Rembas dzisiaj przedłużył umowę. Zostaje z nami, tak. Tak.
Czyli praktycznie poza Stedem i
I Harczenką, no jest możliwość wymiany, no, jeżeli możemy powiedzieć, czy nie? Może możemy powiedzieć, no my jesteśmy domówieni z Krystianem Klechą, jutro powinno dojść do porozumienia.
Na 90%
Jest na 90%, 90 nawet 9 bym powiedział. Krystian startował tutaj i myślę, że to też dodaje jakby skrzydeł, tak? Chłopakowi, który tutaj się wychowywał i jeździł, widzę już uśmiechnięte twarze mechaników naszych, że będzie tutaj, co przestałeś się śmiać? <laughs> Chciałem mówię, że będzie swój kolejny człowiek jeździł tutaj, to pewnie też ważne. Rozmawiałem również dzisiaj z Robertem Miśkowiakiem, mimo to, że nie podpisał nigdzie kontraktu, tak przynajmniej oficjalnie widnieje na tych wszystkich stronach, jest domówiony z klubem pierwszoligowym i być może gdybyśmy my mieli jasną sytuację, bardziej wyklarowaną wcześniej, to była duża szansa na to, żeby startować.
wcześniej.
Zresztą po rozmowach ostatnich nawet z Tomkiem Gapińskim, no wiadomo, że jest to przepaść, on jest z Ekstraligi, ale jeżeli za rok czy za jakiś czas znajdziemy się w wyższej klasie rozgrywek, to niewykluczone, że te ptaki, jak to kiedyś określił pan Wieczorek, będą wracały do gniazda i dadzą jeszcze wiele radości swoim kibicom, a te młode nasze pisklaki, które się teraz wychowują, będą uzupełnieniem dla tego składu i myślę, że wychowankowie mogą stanowić o sile tego zespołu już w najbliższych latach.
Czyli pan Stokłosa z biegiem czasu, rozumiem, że będzie tutaj zakładał większe środki finansowe na klub niż.
Nie chciałbym się wypowiadać na temat wysokości nie moich pieniędzy. Jeżeli będą większe klasy rozgrywkowe, być może tak będzie, ponieważ pan Stokłosa ma orientację co do wydatków, ponieważ w najwyższej klasie rozgrywek ten klub startował i osiągał większe cele i wie, ile ten sukces kosztuje, więc ja nie jestem od tego ani żeby liczyć, ani ja mogę jedynie prosić i to od wielu miesięcy robię, czynię i staram się to robić w sposób przejrzysty. A to, że czasem nie można powiedzieć wprost całej pełnej informacji, co kibice gdzieś tam zarzucają, to musicie zrozumieć, że myślę, że tak, za dużo szczerze powiedziałem, bo dziś moglibyśmy mieć sytuację o wiele lepszą w klubie, bo czasem ta szczerość prowadzi do tej pomocy fałszywej z boku i to jest nam niepotrzebne.
Czyli powiedzmy jasno, jeśli się nie stanie na senatora, to nie ma pomocy z jego strony. Tak by wychodziło, tak. Tak by można zrozumieć to, co mówicie.
Pomoc jest, ale i pomoc jest, bo ona jest już jest w tej chwili, ale ta duża pomoc długofalowa, myślę, że nie, bo on też, pan senator, dla niego jest to jakby odpowiedź na to, czy ludzie, społeczeństwo mają do niego zaufanie, czy popierają to, że chce jeszcze w polityce dla miasta, dla tego regionu coś zrobić, czy uważają, że tak jak osoby, które go w jakiś sposób skrzywdziły w poprzednich latach, jeżeli społeczeństwo tak samo uważa, więc po prostu wycofa się i nie będzie się jakby publicznie udzielał, to jest jednoznaczne.
Coś zrobić.
Wiem, bo dzisiaj pan senator Augustyn skierował do pana ministra sprawiedliwości zapytanie, czy on w ogóle może startować, bo dużo ludzi z Piły właśnie,
Więc dzisiaj też o tym nam opowiadał i gdyby nie mógł, to by może
się pytam w ogóle, czy wystartują, to jest też innego.
Może.
startować jak najbardziej,
Może tak być, nie?
Może wystartować.
oczywiście. Może wystartować, dzisiaj o tym
Może jednak, tak?
Tak.
rozmawialiśmy. Może i wystartuje.
Jest wskazane prawomocnym wyrokiem.
No tak, dokładnie.
Pilska Telewizja Wirtualna. Oferujemy tanią i skuteczną reklamę. Zadzwoń 502 314 930.